This can't be good.
I don't trust this psycho.
Roy! Roy, open up! Open the door, you twat! Roy!
To już, tak? Wszyscy mają odpalone?
Co się stało, nyga?
Ej, Nyga.
Siemano, z tej strony Ratel, dziś ze mną jest...
To nie jest czarne.
Domino siemano!
I... <laughs> I Adam, nie bądź rasistą, bo film zdejmą jeszcze.
Jak widzimy, jak będziecie, jak będziecie widzieli, gdzie mu strzelam, to tym bardziej mi zdejmą film.
A tutaj!
Co to dwururka? O nie, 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 nie. To zostawmy to dla siebie. Witam bardzo serdecznie w giereczce W W Z. Czemu to żyje? Co to było? Skąd ty to masz? Ja też to chcę.
A?
Nie, y, czekaj, kto?
Co?
A, Jachaś, skąd ty masz takie ostrze? Ja też takie chcę.
No, pracowałem w sushi.
F.
To stamtąd wziąłem.
Leżeć!
Milcz.
Dobra.
A masz je pod, pod F w ogóle.
Eee... No przeładuj to. Pod F?
Jo.
O, bez kitu, no to jest jednak maczeta, oszukałeś mnie.
<laughs> No jak to przed chwilą ci powiedziałem.
Jest.
No jasne, a wcześniej się pytam, czy jest jakaś broń podręczna, a ty nie, nie ma.
The next switch might unlock it.
No Adam mówił nie.
No ta.
Że nie.
<laughs>
Dobra, co my musimy tutaj zrobić?
Coś bramę.
Eee, którą bramę?
Eee... <laughs>
To, to już przerasta ich umiejętności.
Bo nie pokazało.
To jest, to jest
Łe, screamer!
Screamer!
niezaawansowana.
Ło, użycie, le lecę do tego.
To jest zaawansowane.
Cyk, a ty nie...
O ty kurna!
Ej, hakerką jesteś, to ty, ty nie powinieneś się tym zajmować?
The next switch might unlock it.
Kurna.
Jest tylko czarny.
Ja pierdykam, ty, ale tutaj tego jest.
Co jest? Ale to mi wybiega znikąd, nawet trafić nie mogę z tej broni.
Ty, gruby, gruby, gruby!
Dawaj grubego! Wow! Coś się podpaliło. To nie ja.
Nie przełącznik.
Skąd wy macie takie fajne karabiny do cholery?
O, co to takiego? Ja nie chcę tego karabinu.
Ja.
<laughs>
Ja nie mam karabinu.
No, no i widzisz, wyjaśnione.
Nie jest karabin, to jest strzelba.
O, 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 o. A myślałem, że komputer mogę wywalić, ale jednak nie mogę. Dobra, otwieraj to.
Chodzę tam, kurda, co?
<laughs>
Ja sobie rady nie dam?
To jest... O, co to? Karabin zwiadowczy? A to już mam. Dobra, dobra. Yy, Stevie, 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 Stevie.
Bierz ten, bierz ten karabin. No weź ten karabin, kobieto.
Jaki karabin?
Good enough.
No.
O, wziąłeś karabin.
No.
Kompaktowy P M. Ja bym go wziął, tego P M a w sumie.
Lepsze to niż to, co, co ja miałem.
Albo nie, dobra, zostawię sobie.
Gdzie?
Dobra, chodź.
Teraz was zostawię samych.
Będę udawał prosek, Domino.
A jak?
Już udawał, dokładnie.
Będę grać tą samą... O, tu są drzwi, tu są drzwi, ja chcę do drzwi, ja chcę do drzwi.
Słowo klucz. Okej, to będzie horda. To nie masz ładunku wyważającego, człowieku.
Kto ma ładunek wyważający?
Nikt.
No kurde, ale głupota.
Ty, idą!
Otwórz mi to. Wchodźcie tu, wchodźcie tu.
Nie ma czasu do stracenia. Szybko, szybko, szybko.
Chcesz pojęcie? O, tutaj będzie horda.
Biegniemy tam?
Go!
E, Ratel, teraz broń cię Boże i żeby ręka boska cię chroniła, żebyś nie zaczynał tego.
Daj mi bazukę, dobra.
Uuu, granat rakietowy. <laughs> Co? Co to są?
O, gruby. Cześć.
No, kurna. Dobra, może być.
Nie mogę trafić go w głowę.
Ja tak samo mam.
O ty kurna, grupy, grupy, grupy!
Gdzie?
Tam na dole!
A, już widzę. Zabić gnoja! O!
Nie!
Uciekaj!
Ratunku!
<laughs> Dobrze, że nie widział poręczy.
<laughs> Kask mu zasłonił wszystko.
Odbił się na szczęście.
Co tutaj jest?
No, jak to nie siada?
Ale ja ustrzeliłem w locie. Jak kaczkę.
E, czy...
Screamer! Ratunku! Ratunku! Biją mnie!
Gdzie, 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 gdzie?
Tam.
Pod tobą!
Leży. <laughs> Teraz użyłem.
<laughs> O ty kur...
Ej, nie mam, nie mam amunicji generalnie. Wycofajcie się, postawiłem tą. To coś wybuchające.
To bombę!
Bombę. <laughs> Uwaga!
Z góry, z góry, z góry, z góry, z góry, z góry!
Nie mam broni!
Ała! Ja nie mam amunicji!
Zajęte!
O! No, bang, bang! Czym się uderzało? Czym się uderzało?
Lucky Luke.
F, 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 F,
F!
Aaaa!
fuck you. F jak fuck yourself.
<laughs> Fy jak ratunku!
O! Wy jak ratunku?
<laughs>
Ja totalnie nie żyję, nie? O, tam jest użycie jakieś. Czemu nikt nie używa tego?
Nie dotykaj.
O kurna, który tu, tu bieg? Ratel, prawie go zastrzeliłem. <laughs>
<laughs> I tak się zdarza.
O! Apteczka, bierę.
Nie klikaj tego, Ratel, bo będzie horda i zginiemy.
A szkoda. Już chciałem.
Potrzebuję lepszej broni.
Dobra, amunicja, cyk.
Wiem, że i tak.
O, jestem leczony i nie mogę się ruszać, ale ciekawe, czemu on tak pokazuje łapą, jakby chciał na tacę? Ja tego nie rozumiem, co tu się dzieje! O, co to jest?
Ktoś ma lepszą broń?
Strzelba. Jaką lepszą? W sensie, że granatnik?
Tak.
To ja ci mogę dać.
Nie!
<laughs> Nie? To nie.
Dobra.
O, co to, co to, co, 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 co się tak świeci?
Ale...
Co się tak świeci? Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Czemu to nie kieszonkowe?
Miny.
Gdzie?
Co to się tak świeci?
Miny.
Co to?
A nie wiem. Pokaz laserów.
<laughs>
Co debil to aktywował?
Gdzie?
Nie wiem, a gdzie to się aktywowało?
Biegną gdzieś.
Ło, tam! Uuu.
<laughs> To ja do, do zabawki.
<laughs> O, a jest takie drugie?
Światło jeszcze.
Nie ma takiego drugiego, ale chamstwo.
Tylko jedno było.
Łe, smutno.
Ale chciałbym zobaczyć taką hordę, której nie da się zatrzymać.
O ty kurna, zobacz górę!
No góra taka sobie jest, no.
Lecimy ognia!
Ja sobie strzelam tam w nich i nic.
Rżnąć
Wow!
No bo Boczek, zobacz!
karabinku.
Pyk, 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 dynka, zdychać!
Boże drogi, no jak Matrix!
Aaaa! Co jest? Do taty chodźcie.
Skończyła się amunicja.
Ja ją naładuję, chodź tu! Albo jednak nie.
Można?
Jednak nie. Znaczy chyba można, ja coś tam kiedyś ładowałem. A czemu ona sama strzela, jak nie ma amunicji?
Automat.
Bo to inna wieżyczka jest.
A.
Gdzie są jakieś granaty?
<laughs> Gdzie?
Nie ma tu granatów?
A, no nie ma.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Biegną z góry jakieś baboki.
O kuźwa, z drugiej strony lecą.
A! Gdzie ten screamer jest?
Żyję.
Dobrze. Gdzie do pana biegniesz? Gdzie?
<laughs> Do, do pana.
Odsuń się ode mnie. Kto ci pozwolił wstać, lamusie?
Ale ocaliłem Adama? O ty kurna.
Siad powiedziałem, waruj, dokładnie, leżeć, ty też, na ziemię powiedziałem.
Dziękuję, możesz otrzymać moją rękę.
<laughs> Kurna, jaka tresura.
Na ziemię! Dobrze. Patrz jak nauczyłem.
O, ale rzucił.
Maria.
Skąd on to? Ej, tu piramida!
Jaka piramida?
Spokojnie, mina jest postawiona.
Ło!
Ale nie wejdę.
Piramida! Ej, ja nie mam amunicji, nie? Generalnie.
Ale im rzucił. Skąd on ma te granaty?
Ja nie wiem, ale zazdroszczę.
Pod nogi.
Ty, gruby, pożycz trochę z torby.
A, amunicja. Gitara.
Wybuchowa.
Jakakolwiek.
A piernicze, co się dzieje?
O, są, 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 skaczą, skaczą, baboki, skaczą.
Baboki.
Leżeć!
Osłaniać!
O!
Żul, żulbiaki.
Nie ma...
Żółwiaki.
Oj, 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 oj. Panie, za blisko pan podszedł.
To są żółwiaki.
Tak, tak się nie bawimy. Proszę.
Słuchajcie, to są, to są żółwiaki, to są żule, którzy zginęli pod monopolowym.
Leżeć. Leżeć!
Ej, pociąg jest.
Martwy masz być!
Katowic?
Nie wiem. Z Radomia.
Co wie? Z Radomia?
Nie wsiada.
O nie, a skąd ty to wiesz?
No, no napisane Radom.
A!
Ale co, mamy skoczyć?
Nie, na drugą stronę idzie.
Wziąłem wybuchową amunicję. Nie wiem, mamy tam przejść.
Tak.
Reprezentuj... Yy... A nie, przygrupuj. Czemu przeczytałem reprezentuj?
Wybuchowa amunicja.
O, co się stało?
Jaką dupę? O ty kurna.
Aaaa! O nie!
Chłopaki, zasłaniacie!
Jestem w środku, bezpieczny, nie musicie się o mnie martwić.
Samo.
O, coś klikam, naciśnij, myk.
Znaczy się boję, że w ogóle jesteś bezpieczny, ale dobra.
No ale klimatyzacja. Kto tam
Cyk.
Idź to.
biegnie? E, teraz to tam wiecie.
O.
Biegnijmy razem.
Dobrze. Łe, leżeć. Łe, co to jest? O, dobra.
Zastrzeliłem mm, Ratela.
Mnie. No, tak myślałem akurat.
<laughs> Mówiłem, nie wchodź mi w drogę.
Czy można stąd zlecieć?
Co?
Można stąd zlecieć? Można stąd zlecieć?
A nie wiem.
Spróbuj.
Pewnie można.
Dobra, czekaj, już próbuję.
Ventilation is working!
Gdzie tu jest taka dziura? Trzeba to przed...
Po co ci dziura?
O!
Wskakuj na, na rurę i z rury. Adam, gonią cię!
O, headshoty! Headshoty powiedziałem!
Power up another freaking fan.
Headshoty chcę!
O, ty ratunku, ratunku! Au.
Chcesz mnie zadowolić?
Au.
Chcesz zadowolić swojego pana? To
Jezus
O ty
headshoty mi daj!
Maria.
kurwa, ale se skoczyłem! Ratunku! <laughs> Ratunku, zajadą mnie tutaj.
Co? Spadłeś?
Nie, no też tak.
O, dawaj.
Adam, czyżbyś miał
Ratunku.
Nie, przeżył, nie przeżył, to przeżył, kuźwa, mać, nie przewidziałem takiego
problem? Adam, nie mogę ci pomóc!
Ale mi pomóż!
A, leżę, leżę, leżę!
Dobra. Gruby tutaj ratuje mnie.
Na górę, na górę, na górę, szybko, szybko, szybko!
Hey, I'm reloading.
Zdychaj, psie!
Dzięki, ziom. Postawię ci sushi kiedyś.
We ain't leaving till we find the key.
Kurde, nic nie widzę nawet, takie opary dzikie. Chciałem pomóc Adamowi, ale ta spluwa jest do niczego, jeśli strzela się w grubego.
Prawie.
Normalnie takie rymy trochę wychodzą. Co ty? Co się czołgasz, lamusie, ty?
<laughs>
Już mnie chciał podgryzać za kostkę, a ja nie daruję takim ludziom.
Zaraz, gdzie się tutaj wchodzi? Co to jest? <gasps> Dzień dobry.
Słuchajcie, mam tylko dwie kule. Możemy sobie strzelić w czachę, jak ktoś chce.
A, tutaj się ten...
O, straciłem dwie kule.
Okej.
O, apteka!
Myślę, że już tam.
Kto jest? Adam, chodź tu, pomasuję.
Apteka, po, e, poproszę Hepa Swigi.
We ain't leaving till we find the key.
Ja cię chcę wyleczyć. Myk.
Odsuń mnie.
This should help.
Przestańcie się macać.
Ja, ja tylko wykładam rękę na tacę, spokojnie.
To ej!
Oho.
To jest sprawa intymna, nie wchodź tutaj. Ratel, chodź tutaj.
Jestem tutaj.
Teraz ja cię zmacam.
Idę tam, bo gruby może
Elegancko.
Musisz, nie musisz, nie musisz tego kucać.
potrzebować wsparcia.
<laughs> Nie, to jest lepszy, jest lepszy
To jeszcze, to jeszcze gorzej wygląda.
O, granaty.
efekt. O, granaty?
Że dla mnie, ale
Gdzie granaty? Dawaj granaty, dawaj granaty, ty.
Apteczka jest moja.
Amunicja.
Too loud.
Kto tam strzela?
Ja nie wiem, Adam.
Gruby klucze ma. Dobra, idziemy.
Where are you hiding, creeper?
O, którędy tam się idzie?
Ubezpieczam go.
Czemu gruby ma klucze?
Dawaj, dawaj.
Grubemu ufasz?
Jaki on zwinny cholera jest.
Ej, czemu jestem po tej stronie? Halo, zgubiłem się. Boję się.
Ale spadła i dostała.
Wow.
Zostaw Adama, gdzie?
Dobra.
Kataną walisz?
Co jest?
Łapy precz.
Jak mamy tam zejść?
Dźwięki są bardzo niepokojące.
Dobra, creepera nie ma.
Uuu! Trujące.
Ej, schodzi... O kurwa, dobra, nie, żartowałem, żartowałem, Stachu, spokojnie, spokojnie. Już nie pójdę tam.
Ratunku!
Gdzie ty jesteś?
Już, gdzie ty jesteś?
Na, na dole! O ty kurwa, ile tego jest?
O nie, gruby!
Ratunku!
Ratel!
Aaaa!
Ratel!
Aaaa!
Spierdzielaj!
Ale mnie tutaj żrą!
Zdychaj! Ło, u.
Spierdzielaj!
Dobra, żyję.
Nie ma!
Gdzie leziesz, baranie ty?
Ratel!
Co, gdzie, co, jak, co?
Zażegnałem niby.
Skończyłem się z wami bawić.
Uważaj! My mamy utrzymać tą pozycję, czy o co tu chodzi?
<laughs> To jest...
Mamy coś tam znaleźć chyba.
A, to dobrze się strzelamy tutaj, ja idę znaleźć to coś. Będę odpowiedzialny za to. Cyk, znalazłem, przeszukaj zwłoki.
Kurna, kto mi strzelił w plery? <laughs> Nie wiem.
Ej, coś mi się dzieje, słyszę bicie serca, ja się boję, o co chodzi?
No na dole to jest.
A.
Serca?
Co, wracamy?
No, ma klucz.
Znowu ma klucz?
Co to za jakieś dziwne dźwięki?
Czemu wszyscy grubemu dają klucz?
Och.
Bo on ma gdzie to schować.
No ale ja też bym chciał klucz, kobiecie nie ufacie.
<laughs>
On, on ma tym bardziej gdzie to schować.
Eee, strzelba.
Szybciej! O co chodzi? Co to za strzelba?
Ja nie wiem, o, rzeczy, biorę. Dobra, wchodzimy tam.
O ty kurwa!
Tak.
Ała!
Ło, ale to
To jest...
To było.
rzuciło.
Ale skubaniec jaki.
Co to było?
Mi noży.
Ja tam w szoku.
O, biegniemy.
Ej, czemu nikt nie chce Jachasia wyleczyć?
Biegniemy! Biegnij!
Dawaj, Ratelu!
A, biegnąć mamy?
Tak.
Czemu?
E, zobaczysz.
Szybko!
Ej, ja nie dobiegnę! A! Ała, boli mnie, ktoś mnie podgryza.
Biegnij! Straciliśmy Ratela!
A!
Trudno.
Ja mam krótkie nogi!
Leżeć! Ja też mam krótkie nogi, nie chcecie na... Co tu w ogóle spada z tego nieba?
O ty kuźwa!
To jest jakieś...
A, ratunku!
A!
A, Adam!
Straciliśmy Domina i Adama i wszystkich! A, mnie też. <laughs>
<laughs> Chyba umrzemy.
Chyba tak.
Wszyscy razem. Wszyscy razem.
Nie wydaje mi się, żeby się po nas wrócił.
Chyba się nie wróci, ale było dobrze.
Ała! Ała!
Czemu znowu ratuje nas jakiś random?
Bo on ma sto siedemdziesiąty, znaczy sto osiemnasty poziom.
Dlaczego ja tak wolno biegam? Gruby był ode mnie szybszy, przecież to się nie mieści w głowę.
Przecież kojarzę, o co chodzi?
Czy mogę szybciej się wykrwawić?
Na mojego miśka! Eee.
O nie, nie zjedz mnie tylko!
Ale cię zjem.
Miał.
<laughs> O nie!
Dobra,
A dobra, teraz już za późno, sam się zmienię. Tak, o, jestem.
Ty i gonię go.
Co jest? O, zabiłem cię jakoś.
Chyba zastrzeliłem Adama.
nie, to
<laughs>
Ty kurwa tyły!
ja nie.
Catch your breath.
Dobra, jest git. E, co?
Ty, tutaj broń jest jakaś, poczekajcie.
U, karabin szturmowy, moje, elo.
Ciężki.
Szturmowa, biorę.
Może być, bo to mi niepotrzebne.
E, co to jest? Halo?
Myślałem, że to jakiś gracz.
<laughs> Ja też.
Kałaszek!
Cyk. Pierwszy, najlepszy.
See that vent? Train could be on the other side.
O, co to? U, nic.
Szybko biegnij.
A co ja zrobię, jak zrobię tak? A, dobra, już wiem.
Ała.
<laughs> Sprawdzałem, czy i w tej grze można zabić sojuszników.
Reloading!
Można.
O, dobra, przyszykujcie się do kolejnej obrony.
Dobrze. A że gdzie, miałem tu nie skakać, czy jak?
Stevie, we're back in the hub.
O, ale fajnie się tym strzela, kurde.
Hit the door switch.
Coś wziął, moje pewnie.
Nie, jeszcze ciebie tam nie było. Karabinek wziąłem. Szturmowy.
Ha, tak, ninja.
Ja wezmę tą machinkę.
A, Creeper.
Dobrze, jest dobrze, jest dobrze, bardzo dobrze. Ej, gdzie będzie ta horda? Bo ja nie wiem, gdzie ustawiać maszynkę. Dobra, tu ustawię maszynkę. Ło, tu coś żyje!
Auto turret set. Nice to have a little help, huh?
I
Leżeć, leżeć, leżeć.
Au!
Dobry, dobry zombie, dobry, leżeć. Ta jest, ta jest.
Ktoś we mnie strze... A, to ten!
Zombiak do ciebie strzela?
Tak. <laughs> O, ale poleciały.
Ojej. To najgorsze, co może być.
Everybody needs to regroup.
Dobra.
Jest tu apteczka jakaś? Bym się wyleczył chętnie.
E, karabin bezblokowy, wow.
Zaraz.
stawia kolej, zaraz będziemy mieli lepsze.
Ej, e, coś użyłem.
Nie, nie rusz, nie rusz tego, nie rusz tego, Ratel, idioto!
Użyłem, użyłem!
Switch activated! Come on in!
Co to był za strzał?
Kto to odpalił?
Są naszej Ratel!
Ja! Nie wiedziałem! <laughs> Nie wiedz...
Czego nie rozumiem ze słów nie ruszaj?
Nie mówiłeś tego wcześniej.
Mówiłem!
Nie, za późno powiedziałeś. To wszystko przez ciebie. Wiesz, że mi nie można takich rzeczy zostawiać. Albo powinieneś wiedzieć.
A, gincie! Co, już koniec?
Skoro takie rzeczy się tobie nie zostawia, to tego nie ruszaj!
Dobra, będę i tak klikać wszystko. Nie przekonałeś mnie. Musisz jakiś uzasadniony... Jakiś dobry argument musisz podać.
To debil rzuca mi granatem.
Co tak wybucha, kurwa? Skąd ty masz te granaty?
O, te grupy! Grupy!
O, nie mam amunicji na twoje nieszczęście.
Hold your ground, people!
Uwaga!
Huh.
O, ta jest. I czysto. No i nie, nie było tego złego, zobaczcie, wygraliśmy prawie już.
Nie wejdą tutaj!
Nic się nie stało, że odpaliłem. Wszyscy jesteśmy cali i zdrowi.
Potem o nie, zginąłem.
No nie, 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 tak nie będzie.
Aaaa!
Ajajaj. Czemu muszę co chwilę przeładowywać? Powinna być broń, która się automatycznie przeładowuje. Ło, co to? Uuu, fajno wygląda to.
Ale siekam. O, i się skończyło.
O, unlucky.
O, i chyba w ogóle mi się broń skończyła.
O, mi też się skończyła amunicja, idę stąd. Haha.
<laughs> Nara, chłopaki.
O, o co to? Rewolwer! Nie, granatnik rewolwerowy.
Teraz tutaj był inny karabin. Spróbujmy tego.
Proszę mi oddać amunicję. Dziękuję.
Ale on ma mało ammo, dobra, daj mi ten.
Gdzie, gdzie jest jeszcze jakaś horda, bo ja mam granatnik akurat i bym to chciał jakoś użyć.
Kałach. Co się dzieje? Wszyscy...
Zmieniłeś się trochę.
Oj.
Chyba coś jeszcze biegnie.
Ej, bo tam jest wieżyczka, weź ktoś tą wieżyczkę.
No.
No będę do nich strzelać. Dobra, odpalam granatnik. Ale to na większą ilość może. O.
Idę po wieżyczkę.
Łe, to już? Miałem dwa strzały w granatniku? Ale chamstwo.
Przykro mi.
O, na ślepo. Dobra, nie, ze zbliżeniem lepiej.
Nie wiem, gdzie mam to postawić. A tutaj.
Dobra. Y, czy ktoś tu wchodzi? Nie, Jachaś jest bezpieczny.
Ale się rozpadł. O kurwa.
Y, ej, tutaj robią wieżyczkę.
Gruby. Gruby na górze.
Drabinkę robią, wspinają się.
Kurna, to nie pasuje tutaj.
Uuu.
Dobra, w samą porę już wchodziły, nie? Ej, gruby, gruby, Adam, Adam, plecy, plecy!
Gdzie, gdzie?
A, zasłoniłem Adama własnym ciałem.
Adam! <laughs> Jachaś, ty bohaterze! Ty bohaterze! Uwaga, drugi! <laughs>
Będzie pomnik.
Co tu się dzieje? Ja nie mam amunicji, tak szybko to mi schodzi, że...
Ale ze mnie bohater.
No, będzie pomnik, uratował Adama, pierdzielił się.
A jak?
O, co to za płatki jakieś spadające czerwone?
O.
O ty, ale tam wchodzą.
Gdzie tam?
Z drugiej strony.
A tu jest wieżyczka, halo! Eee,
Co tutaj jest?
Budujcie wieżę.
dobra. Czysto.
Take out that screamer!
Eee, gdzie one są? A, z góry jeszcze tutaj lecą.
Może z drogi jak w Matrixie.
Nie, na luzie.
Au.
Cyk, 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 cyk. Oj, amo. Dobra, ja będę patrzeć prawą flankę może. Bo nie mam co robić, wszystkie kile bierzecie. Mi tam nudno się robi.
O, zombie.
<laughs>
Tak! A, podgryz mi kostki! Ratunku!
Biegnę!
O nie, to niedobrze, zakażenie będzie. Czemu nie, czemu ten typ cię nie podnosi? I.
Jestem! Wstań, Adam!
I...
Żyj! Biegnij!
Dobra, ja coś wziąłem generalnie.
Wstań, bo jest
Dobra, chyba już, nie? Chyba żeśmy wszystko rozwalili. Czy coś jeszcze będzie?
Maksimum amunicji, mam tu gitara. Brońcie pociągu nadal jest, no to... No to chyba brońcie pociągu, nie?
Ta. Bez granatów nie dotykam.
A, bo one tutaj jeszcze są, dobra.
A, się schomikowały, kurna pierdziele, no.
Schomikowały.
Yeah, baby! Oh, that never gets old.
<laughs> Zgadzam się z tym gościem.
Tak.
Nie, wcześniej musimy zginąć.
Hallelujah!
Luja.
Oh, the day of miracles has come!
Ech.
Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later.
Co za siusiaczek?
O, ty...
Son of a bitch!
Take him out!
Oh, Jesus!
Strzelajcie w niego! A, patrzcie, gruby tylko wyciągnął spluwę, no i od razu.
Honestly, you Yanks have no sense of humour. Now hurry up and get on a bloody train.
Mhm. Czyli my kozaki wygraliśmy.
Jest, zwycięstwo!
Elegancko!
Elegancja Francja, tak się kaszle, no. Taki ze mnie hero.
Dobra, czyli to by było na tyle, tak? Czy jeszcze zobaczymy końcowe wyniki?
Jop, jop. No, okej.
A. No tak, masz rację.
O, byłem najlepszym rzeźnikiem.
A tam. Jakim?
Byłem najmniej
<laughs>
<laughs>
Wyjątkowa masakra to do mnie.
Ej, kurna, co tak mało hetów, bo się nie starałem.
No ta.
Ale odkrywca pierwszy, proszę.
U, kombinator.
Je.
Uuu, dwa poziomy.
Miotaczku, dziewiąty. Dziesiąty.
Dwa poziomy, elegancko.
Jeden. A, dobra. To to jakoś dziwnie.
Dobra, także to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, to wiecie co robić. A ja się z wami, a my się z wami żegnamy. Do zobaczenia. Cześć, cześć.
Pa, pa.
Pa.